Pod namiotem słowa.
Tom poezji Łagodnia wydany został w Krakowie w dwa tysiące dwunastym roku. Autorem jest Janusz Andrzejczak z Torunia, który się w tym mieście urodził w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku. Wiersz Ziarno. To tam byliśmy, to tam poprzez trawy patrzyliśmy w niebo. Dzięcioł przeleciał i cień przeleciał jakby dla zabawy, wniknął gdzie dziupla lub gdzie dziura krecia. Byliśmy gdzie mech, gdzie puszcza. Jej oczy patrzyły na nas prześwitami nieba. Co strach w nas rozdarł, ten widok zjednoczył. On jeden tego, co będzie, się nie bał. I cień zaszumiał. Powstał jakby z mogił powstańczych, w które las się zakorzenił i prawie nasze obok siebie drogi, bez dwóch przy sobie jako jedno cień. Więc my, dopóki, pomimo i choćby, braliśmy w dłonie jak kwiatów naręcze stygnące chwile, te więdnące prośby, ciężko i gorzko podnosząc się z klęczek. I wzięliśmy swą tęsknotę jak ziarno, w mech wetknęliśmy, by stała się runem. Może skiełkuje aż gwiazdą polarną lub tylko gorzkim następnym piołunem. Kłaniam się cieniu dobry, milczący, uległy, czuły tak wobec dziecka, jak drzewa i cegły, niby nic w tobie zmysłów, widu ni dotyku, a łaskoczesz po buźce, konarze, gotyku.
Otulasz i przytulasz, dopełniasz, wypełniasz w dzień złocisty, w noc srebrną, gdy kwadra i pełnia. A gdy słońce w zenicie, peszysz się w listowiu, by w siebie gdzieś się zapaść, kiedy księżyc w nowiu. Raz widziałem cię w puszczy, przecierałem oczy, jakbyś z dziuplą się cieniu w tajemni zjednoczył. Przeniknąłeś pień cały, korę, rdzeń i łyko. Znikąd nie padałeś. Właśnie, byłeś znikąd. Kłaniam się na dzień dobry, na dobranoc kłaniam cieniu dobry a priori, z wieczora, z zarania, cieniu z fioletu, beżu, zieleni i różu. Cieniu dobry i wierny, mój aniele stróżu. Deszcz znów o toń zadzwonił, gdy księżyc noc wyniańczył. Gwiazdy się kąpią w toni, w przejrzystej wodzie hańczy. Rozgarniam ją na boki płynąc, latając, kto wie. Wszechświat jest tak głęboki, może i księżyc złowię? Na brzegu znajdę miętę, pajęczą sieć, z niej zgarnę i czas. Festina lente wyłowię z nocy czarnej. Jeszcze w nią gwiazd nałapię, spojrzę na blask z ukosa, jak z nich srebrzyście kapie tajemni srebrna rosa.
Na sośnie gniazdo krucze, do krucząt w czerń zakraczę. Wśród cieni drzew pokluczę nie sobą, lasem raczej. Zobaczę niewidoczne, usłyszę co bezgłośne, przycupne w dziupli mrocznej, dam serce starej sośnie, gdy wniknę w nią miłośnie, gdy moje dni się zlesią, przybędzie słojów sośnie o ponad kilkadziesiąt. Będziemy jądrem kniei dla echa, mgły i ptaków. O, gloria, gloria Dei! I tylko czekam znaku. Gdzie widnokrąg tak się zaczyna, jak kończy? Tam właśnie, tam, gdzie ostatnia barwa łąki ledwo smużką gaśnie, grzbiet lasu w dali jest zaledwie i tylko domysłem, wierzba przy kapliczce, a w niej diabeł, a w kapliczce Chryste. Gdzie puszcza tajemna i łąka rozedrgana życiem, sosna niebo wskazująca czarnym ptakiem na szczycie. Rzeka, jak dziecko nieprzewidywalna, oczko wodne, mgnienia na nim ni stąd, ni zowąd, stoni żyworodne. Kamień jaszczurczy w środku pola, świadek i spoczynek, gniazdo na chałupie bocianie, a w nim pięć jedynek tam, gdzie mgła jest zamyśleniem, samym wydechem się jawi i jest echem samym w sobie, z klangorem żurawim.
Gdy z nad obrusa grzybem pachnie, a spod niego sianem, gdy pola całe w dmuchawcach jak zamiecią zawiane, gile jak jabłka na choince, ozdoby starniny, to i więcej z wielkością skutków bez jednej przyczyny. I gdzie okno, a za szybą z żurawiną słój wielki, w głębi babcia w chuście, piec biały i w kwiaty kafelki, a przed strzechą bez się lili, łan maków jak pochodnia. Także gdy sypią się z nieba ziarna szpaków, łagodnia. Spotkali się na targu, on i ona starzy. Ognik w nich już przygasł, lecz jeszcze się żarzył. Oboje zadziwieni, że toczą się jeszcze, chociaż on po zawałach, ona miała przeszczep. Pokazują zakupy, ile mogą dźwigać ona, że krzepka jeszcze, a on pierwsza liga. I choć lata na twarzach, lumbago, żylaki tacy byli, że dzisiaj nikt już nie jest taki. Gdy z uśmiechem on do niej najtkliwiej zagadał, jakby lato wyjrzało spoza listopada. A gdy twarz jej promienna, rozmarzona w dali, zrozumiałem, że kiedyś się oni kochali. Rozmarzyli się pięknie, jak cud się rozmarza. Podreptali z tym pięknem w kierunku cmentarza.
To tam byliśmy, to tam poprzez trawy patrzyliśmy w niebo. Dzięcioł przeleciał i cień przeleciał jakby dla zabawy, wniknął gdzie dziupla lub gdzie dziura krecia. Byliśmy gdzie mech, gdzie puszcza. Jej oczy patrzyły na nas prześwitami nieba. Co strach w nas rozdarł, ten widok zjednoczył. On jeden tego, co będzie, się nie bał. I cień zaszumiał. Powstał jakby z mogił powstańczych, w które las się zakorzenił i prawie nasze obok siebie drogi, bez dwóch przy sobie jako jedno cieni. Więc my, dopóki, pomimo i choćby, braliśmy w dłonie jak kwiatów naręcze stygnące chwile, te więdnące prośby, ciężko i gorzko podnosząc się z klęczek. I wzięliśmy swą tęsknotę, jak ziarno, w mech wetknęliśmy, by stała się runem. Może skiełkuje aż gwiazdą polarną lub tylko gorzkim następnym piołunem. Jeszcze cień nie zdążył się zwinąć w rulon kory, w owal nory lisiej. Jeszcze trawa ciekła wilczą śliną, promień słońca, choć już przepadł, tlił się.
Jeszcze zapach nie zdążył się wśliznąć w sam dech lasu i w tajemni głębie. Ruch się jeszcze nie zasklepił blizną, drżał listeczkiem na brzozie i dębie. Ptak nie zdążył jeszcze zamknąć dzioba, grzyb odnaleźć więcej miejsca w runie, dudek sobie samemu spodobać, pająk brzdęknąć komarem na strunie. Jeszcze we mchu zdumiona stonoga nogi unieść nie zdążyła jednej, szpon bielika jeszcze tkwił w ostrogach, zastygł słuch na sarniej straży przedniej, gdy ja wszedłem do tej swojej puszczy, w ten swój las, który na mnie czekał. Z sosny płatek bursztynem się złuszczył, coś mnie tchnęło. To Boża powieka. Na starej sośnie cień zachwyca, to z drzewa cieni tak żywica. Zdrap ptasim piórkiem trochę cieni, będzie się cień w słoiku mienił. I jeszcze dłonią zapach nawiej, ten, co jest w brzozie, we mchu, w trawie. A jak koloru ci potrzeba, weź go z motyla, z rosy, z drzewa, posmakuj woni, smakuj zapach, co na przyrody ścieżkach, mapach. Posmakuj woń kocanki z piasku i skosztuj z ważki nieco blasku. Opuszkiem palców z mroku dotknij, stań się świetlikiem wśród paprotni. Wchłoń w siebie wiatr otchłannym wdechem, o ściany lasu zadzwoń echem. Z poranka upij mgiełki nieco, a szybciej smugi dnia się zlecą. Po burzy śmiało wejdź w kałużę, pozostań w niej o chwilę dłużej, zmarszczy cię wiatr, spopieli obłok. Śmierć cię nie pozna, przejdzie obok.
Pod namiotem słowa.
Janusz Andrzejczak jest autorem także tomiku Taki jeden. Wiersze, opowiadania, eseje i nieduże formy prozatorskie publikował w czasopismach literackich, w prasie. Prozą i wierszem opisuje to, co mieści się w tradycyjnym odczuciu piękna i dobra. Z tomu Łagodnia, Ciche. Tak było nam cicho, tak dobrze. Gdzie rosły dąb, sosna i modrzew. Ta droga, co w te i z powrotem, co rusz była cieniem lub złotem. Lecz zanim coś było w pozłocie, coś światło zmiękczyło. Był to cień. Przez liście, igliwie, przez drzewa, od góry i z prawa i z lewa, przez skrzydła owadów, porosty, bursztynowy naskórek sosny, coś przenikało poprzez cienie.
Słoneczne, złociste promienie. Na przemian cień, światło i półcień, zielenie, fiolety i żółcień. Leżała na drodze drabina, a po niej ten czas się wspinał. Łagodność wspinała się wszelka po jej aksamitnych szczebelkach, więc droga po obu jej stronach, plamki światła jak winogrona, to tu, to tam całe ich kiście, radosne prześwity przez liście.
Pod namiotem słowa.
W tomie Łagodnia Janusza Andrzejczaka znalazłem wiersz Łąki. Cud to jest zaiste i cudownia istna. Krwawnik i maciejka, babka wąskolistna, po liściach, po kwiatach już się nie rozeznam, znam nazwy większości, a właściwie nie znam. Kocham nic nie wiedzieć. Kocham się w niewiedzy, są mądrzejsi, niech wiedzą, jak jesion na miedzy, jak motyl co siada, gdzie kolor i zapach, a w księgach nie czytał, nie szukał po mapach. Kto bardziej zna łąkę niż choćby ślad żuka? Cień, co wiatr go zgubił, a kamień odszukał. Pajęczyna, co splotła powój z dziurawcem, i bocian, co z chmurą jest bożym latawcem. Nikt tak nie zna łąki, nikt, kto jest człowiekiem. Zna ją mgła, co spływa na dolinę mlekiem, nawet gies zna łąkę, klacz ze swym źrebiątkiem, pajęczyna, rosa, one znają łąkę. Zna łąkę i księżyc, noc, co śni gwiaździsto, i ranek, i jego we mgle powłóczystość, wiatr od lasu, sprężyk, jaszczurka i świerszcze, może jeszcze trochę, może mm, moje wiersze.
Pod namiotem słowa.
Janusz Andrzejczak, Łagodnia. Wiersz Milczenie. Jazgot, karetki i tłumy, seks, pieniądz i prawo wilcze. Chcę tylko chwili zadumy i bym mógł sobie pomilczeć. Niech mówią do mnie wybrani. Pomilczę, nie chcę zasmucać. Poznają, że jestem dla nich po wzięciu powietrza w płuca. Ale niewiele wypowiem. Z trudnością coś krtań wycharczę. Wydukam słowo po słowie, że sam już sobie wystarczę. Płaskie mam bruzdy i zwoje i nic już się nie polepszy. Pomilczeć chcę w pustce swojej, w lesie, w dolinie Biebrzy. Na ciszę sobie popatrzę, na czas, co w mój ognik dmucha. Mówcie mi, czas nie zetrze. Ja sobie tego posłucham.
Pod namiotem słowa.
Łagodnia Janusza Andrzejczaka z Torunia. Echem. Z mgły, ciszy i echa, i z babiego lata, z kropelki na listku, z nut na pajęczynie, z prześwitów na duktach, z puchu, co ulata, z tego, co przemija, choć nigdy nie minie. Zlatują zza kresu, zza dali, zza cieni, zza początku i końca, alfy i omegi, żurawie. Wśród wiosny, lata i jesieni, w garncu żurawiny, pełnym aż po brzegi. Gdy marzec w przestworza ich strzała się wbija i grot jej klangorem przez ciszę przenika. Ona na to milknie. Wyciągnięta szyja szuka w bagnach rzeki błędnego ognika. Lądują, gdzie żarzy i na przemian gaśnie, gdzie płuca doliny pracują jak miechem, tam rodzą się z gniazd ich legendy i baśnie.
I ich głos przenikliwy, co jest samym echem.
Pod namiotem słowa.
Janusz Andrzejczak, Łagodnia, wiersz Znak. Na sośnie gniazdo krucze, do krucząt w czerń zakraczę. Wśród cieni drzew pokluczę nie sobą, lasem raczej. Zobaczę niewidoczne, usłyszę co bezgłośne, przycupne w dziupli mrocznej, dam serce starej sośnie, gdy wniknę w nią miłośnie, gdy moje dni się zlesią, przybędzie słojów sośnie o ponad kilkadziesiąt. Będziemy jądrem kniei dla echa, mgły i ptaków. O, gloria, gloria Dei! I tylko czekam znaku.